Witam, witam, z tej strony Tiger dwa tysiące osiemnasty. Ogólnie mam do was takie pytanko, czy Bodyguard odpowie na to mój challenge, co ma dwadzieścia cztery godziny na to odpowiedzią. Ciekawy jestem, czy zrobi, czy nie. Jak myślicie? Ogólnie zrobi ten y, odpowiedź na to pytanie, które ja mu zadałem, czy po prostu będzie się tutaj mm, pokazywał, kto jest tu lepszy. Challenge ma do zrobienia w ciągu dwudziestu czterech godzin. Czy on to zrobi? Bo mi się wydaje, że nie. Bo jakby miał jaja, to by już dawno odpowiedział na to, co ja mu powiedziałem krótko na temat. No właśnie, no zobaczymy, czy on ma jaja. A drugi challenge to może mu damy <laughs> taki śmieszny, nie wypije lit, dwa litry Sprite'a i niech zje banana. To jest taki drugi challenge można zrobić mu. Zobaczymy, czy on jest taki kozak, jak myśli. Ogólnie. Nie, no najpierw to pierwszy challenge nie odpowie. W ciągu dwudziestu czterech godzin nie odpowie. To dla mnie to wiadomo, no, człowiek, który nie ma do siebie szacunku. Bo ja mu krótko powiedziałem, on do mnie się zarzucał tego, no to ja dałem trudniejsze zadanie. Zobaczymy, czy zrobię to to, czy po prostu pęknie, jak świnia. Po drugie, dam na jego informację, że będzie u Tedego na czterdziestej drugiej urodziny. To wiecie, dlaczego to tam chcę? No bo szuka fejmu. A najlepiej fame podbijać pod kogoś. Taka jest prawda, samemu nie umie, bo już nie ma bonusa P G C, musi się te podbić y, fejmem sowy. Później kopnie jego w dupę i pójdzie do innego, żeby podbijać fame. No, taka jest prawda, nie, nie będziemy tutaj się okłamywać, to przecież to widać, że się popisywał na Wigilii ogólnie. Wszystko by było widać. Tak mówiłem o tym wcześniej, że co nie już dzwoni do swojej żony, tam się kłócili ze sobą, on by prawie by się popłakał przy stole, ale to jest wycięte z, z Wigilii u Wunia akurat, ale ciekawe, czy na to odpowie, bo tu mnie e, daje challenge na walkę M M A, Ja nie muszę iść na ring, bo i tak wygrałem z nim z tego powodu, że yy, myślałem, że odpowie na to. Przecież ludzie tam mu wysyłają linki. Ale jak nie, no to dla mnie tak mówię, no ciekawy jestem. Albo mu nie damy nie dwadzieścia cztery godziny, tylko damy mu dwanaście godzin. Co na to? Zobaczymy, czy on taki bystry jest. Ciekawe, czy dać mu normalnie challenge dwadzieścia cztery godziny, ten właśnie to, żeby odpowiedział, dlaczego rozkleił się na Wigilii, dlaczego się kłócił z żoną, dlaczego nie wziął żony z dzieciakiem na Wigilię, tylko sam przyjechał. Dać mu na dwadzieścia cztery czy na dwanaście godzin, żeby w ciągu dwunastu godzin zamiast dwudziestu czterech godzin. pięć godzin to jest za mało. No teraz no na pewno on nie odpowie. Nie wyciągam brudy, tylko tak mówię. On za, zaczepił mnie, nie ja jego, tylko on. No to wziąłem na bary i wyciągam jego brudy. Mógł nie zaczynać, mógł mi nie pisać, mógł tutaj mi tutaj nie, nie dawać wyzwania, tylko zamilczyć, by nie było takiej informacji, takiego spinki. Ja mu odpowiedziałem. Słownie wszystko powiedziałem. Od A do Z. A jak nie umie przyjąć na klatę swoją winę, to jego sprawa, nie moja. Wiesz co, ja coś ci powiem. Nie sztuką walczyć. Sztuką, żeby wygrać bez walki. To jest sztuką. A nie i wyjść i po mordzie się lać.